Siema widzowie, dzisiaj naparzamy się w tej oto gierce. To jest Arsenal, jakby ktoś nie wiedział. O kurde, ale mam pazury. Gin, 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 dobrze, dobrze, dobrze. Dawno w to nie grałem, mega dawno. O, Negewa mamy chyba. Mega dawno w to nie grałem, mamy pazury Wolverina. Tak a propos, bo niedługo wychodzi nowy Deadpool, trójka. Gdzie będziemy mieli Wolverina, więc akurat pasuje. I jak ja ich gonię, człowieku, 4 kile zrobiłem. A tu się dopiero film zaczyna. <laughs> Nie no, w sumie odcinek, film, no. Jak mówiłem film, to miałem w głowie Deadpoola. Czy w sumie to wiem czemu. Kurde, co to było? Co to było? Co to było? Niebiescy, wypierdzieleć. O, a propos. <laughs> Nie no. Ja nie, on ma lepszą broń. Gdzie ten chłop? Chodź tu, chodź tu, chodź tu, muszę cię zabić. Kurde, co ja mam? Nie, no tym się nie da grać. No dobra, jednak cofam, miał gorszą broń. Nie. No nawet tym nie mogę go strzelić. Widzowie, jak ja mam skilla pokazać? O, dobra, dobra. Uuu, to wygląda na mocne, ale słabe właściwie. Yo. O kurde, jaka dobra broń. Zabij go! Dobrze, dobrze, dobrze. Bereciki mamy. Gdzie oni są? Ej, to jest słaba mapa. To jest strasznie mała mapa, przez co nie podoba mi się. No i nie podoba mi się. Ale półtorej minuty gram i już jestem w połowie tabeli, więc może nawet zdążę być pierwszy, drugi albo trzeci. Bo jak wiecie, w Arsenalu jestem mega dobry i zazwyczaj mam pierwsze, drugie albo chociaż to trzecie miejsce. Znaczy nie, żebym się przechwalał, ale wiecie, ale jednak. Jednak skądś to jest, skądś to się wzięło. Czy ja dostaję obrażenia od upadku? Wejdę na tą wieżę i spróbuję stąd kogoś. O, <laughs> nawet się udało, ciekawie. Okej, tu jest, tu jest, tu jest chłop. O kurde, tam ludzi jest. Yo, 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 widzicie to? Kurde. Co to ma być? Co to ma być? Co ja niby dostałem? 19 kili, mam czwarte miejsce. Błagam, chcę być pierwszy, chcę być pierwszy w tabeli. Nie, no ale co? O, dobra, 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 dobra. Minigun, minigun, minigun. Rozwalam ludzi tym, tylko jakby tu jeszcze ktoś był. Uuu! <laughs> Ale plecy im zrobiłem, widzieliście to? Tu będą, tu będą, tu będą. Gdzie oni są? O, proszę bardzo. Robimy plecki. Trzecie miejsce, mówiłem. 3 minuty gramy, a trzecie miejsce już. Kurde, gdzie ten chłop? Chłop mnie nie może porobić, a ma jakiegoś akacza chyba, nie wiem co on miał. O, jest? Dobra, trzecie miejsce, widzowie. Gdzie oni są? Kurde. Gdzie oni są? Ja chcę mieć pierwsze miejsce. 5 kili mi brakuje. Halo, halo. Jestem za dobry na tą gierkę. O, oj, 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 oj. Dobra, miotacz ognia miał chłop.
O, siema. <laughs> Chłop mnie w plecy nie mógł trafić, ja nie mogę. Ej, no nie, czwarte, czemu czwarte? Przecież byłem pierwszy przed tym chłopem, halo, halo. To jest nieuczciwa gierka. Chłop ma cheaty. <laughs> Chłop ma cheaty, tak. Nie no, ale z tym... Kurde, jakbym miał lepszą broń, no to by miało sens, a tak? Tak, no to co to? Zaraz będzie koniec gry. Z głupim czwartym miejscem jestem, no nie. Nie, czwarte miejsce. Ej, za ten durny pistolecik, jakbym kogoś... Jakbym... Ale dobrze, zaczęliśmy. Wszystko jedno. O, to... Nie, monstery, monstery, monstery. <clears throat> Tylko ja dałem? Nie no. Dobra, chcę być czerwony. O nie, ta mapa. Ona jest dobra. Lubię na niej grać. Klaus, to są chłopie Wolverina. Brat prawie zginął. Czy to są tylko gra na snajperki? O, ale go rozwaliłem. Chyba tak. Nie lubię snajperek, ale ta mapa jest dobra na snajperki, więc... Ale to pierwszego miejsca nie będę miał. Bo ja i snajperki to wiecie jak to. Kurde, no same snajpery mam, ale to nie ma sensu. Ale trzecie miejsce mam, nie jest źle. Dobra, pierwsze miejsce, pierwsze miejsce widzowie. Pierwsze miejsce. Dużo mi nie brakuje. O, ale headshot był, widzieliście to? Ale headshotcik. No i teraz znowu są tam chyba. Dobrze, S. Rozwalony. Kurde, mogłem nie włączyć tego celownika. Dobra, dobra, rozwalony. Chociaż tego nie ja go akurat rozwaliłem. Ale mamy pierwsze miejsce na snajperki. No i oni są tam, więc muszę zapierdzielać. Halo, halo, byczku. Dobra, te pazury są OP. Gdzie oni są? Tu są? Nie, tam się respią. Dobra, czekajcie. <clears throat> Gdzie oni są? I co to miało być? Widzieliście to? Kurde, pierwsze miejsce dalej mam, nie chcę zdechnąć. Dobra, S, S, S. Kurde, z pazurów mnie zjechał, nie, z pazurów mnie zjechał. Takiego czegoś nie wybaczam. Co tam się działo niby? Halo, halo. Oni ich tam rozwalą i oni się tu znowu zrespią, nie? Tak, oczywiście. S, frajerzy. <laughs> Jak łatwo. Kurde, zabił mnie. Ale pierwsze miejsce, pierwsze miejsce. Widzicie, to 7 złote 7 minut. Tak dobrze nam idzie. Okej, niestety ją zabił przede mną, a szkoda. I oni się właśnie chyba tam respią teraz. Tak, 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 tak. Dobrze. Kurde, ale head był. Znaczy byłby, ale head by był. Aj, trzeba lecieć tam szybko. Nie, no nie, ta jedna mnie zabija. Aj, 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 aj. Niedobrze, niedobrze. Dobrą strategię przyjęli, ale spokojnie. Już ja ich tutaj porobię ich. Jeszcze tutaj był jeden chłop, którego już nie ma. I tam jest jeszcze tamta.
Dobrze, ale hedzik był. Dobrze, leży. Znowu leży. <laughs> Znowu leży. Znowu leży. 20 kili, człowieku. Dobra, i teraz tam mają spawna. <clears throat> Lecimy. Mają przewagę, bo się szybciej zrespili. Oj, dobra, dobra, byczku. Co ty robisz? To ma być ciężka gra. <laughs> 530! Ja nie mogę. Kurde, ale mnie zabił. Ale dobra, już nikt mnie nie pobije, bo zaraz koniec rundy, a ja mam 23 kile, to jakby mnie ktoś teraz zabił, to byłby zły, nie? Kurde, no nie, znowu ta. Aj, aj, aj. Kurde, no nie! 16 już ma. <laughs> Nie, nie, nie chcę zginąć. Nie chcę stracić tego wszystkiego, chodź tu. Kurde, zrobiłem killa, ale... No nie, jak zrobi 5 killi, to przebije mnie. Kurde. Nie! Nie! Błagam! Koniec rundy! <laughs> Koniec rundy! Giń! Dobra. Jeden kill i mnie przebije. Nie, kur... Nie! Nie! No nie! A tak ładnie szło całą rundę pierwszy. No nie! Nie! Nie, zgiń! Zgiń! <laughs> No ej, co? Jak on mnie zabił? A, bo on był tu. Ej, no a tak ładnie szło, a tak ładnie szło. No i co ja dostałem? Jakie ma... Ej, no on miał lepszą broń. Zresztą ona, nie wiem, kto to był. No nie, ale dobra, drugie miejsce. Nieźle, całą rundę byłem pierwszy. A salto dajemy. <clears throat> Nie. Błagam, tylko nie. Sandtown. O Jezu, dobra. Jak nawet nie wiecie, jak się cieszę. Tylko różnorakie bronie, a nie tam na blisko, na daleko. O, to jest pierwsza mapa, którą grałem, nagrywałem odcinek z Kacprem. Oj, to tu będzie sentyment, nie? Tu będzie sentyment. Ale tu świeci, co jest? Najlepiej grać tu chyba na słabej grafice, nie? Bo tak to aż tak nie świeci, a tak to jednak... A, zrobiłem kółeczko, nieźle, to za scam. Kurde, co? <laughs> Ej, dobra. Ej, trzecie miejsce, nie jest źle, nie? Nie jest źle. Kompletnie nie pamiętam tej mapy. Muszę sobie przypomnieć. Ej, no co jest? O nie, czwarte. Ej, ten chłop, co ma też 3. Ciekawy skin ma, nie? Kurde, nie lubię tej mapy. Ona jest taka... Ona jest taka useless. W sensie, no, nie wiesz, co z której strony idzie, to takie... Jak masz pokazać skilla, jak napierdziela cię ten sam chłop?
Pierdziele, dobra. Gdzie oni są? Giń! Dobrze! S, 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 frajerze. S. Ale spadłem, no nie. No i co ja mam? Pizzą mam ich zabić? Pizzą. Pizzą to se mogę. No kurde, on ma jakiegoś glocka walonego. Pizza kontra dlok. Dlok. No ciekawe co wygra, nie? O, co ja mam, co ja mam, co ja... <laughs> Ej, co to miało być? Ej, ta mapa mnie denerwuje. Ej, co? Aha, dobra, nie, myślałem, że on dalej żyje. O, clown, clown. Głupia małpa rozwalona, S, frajerze, S, S, S. No nie. Dobra, czwarte miejsce znowu wskoczyłem z szóstego czy tam siódmego. Ale no... Nie jest jakoś ultra do... 3 HP, 3 HP, 3 HP. 3 HP. <laughs> No nie. Ej, nie lubię tej mapy, ona jest beznadziejna. No głupia małpa. Głupia małpa. Nie! O Jezu. A, dobra. Piąte miejsce, no to była słaba runda, czekajcie. Okej, włączyłem nowego serwa, bo już ta mapa mnie denerwowała. O, to jest spoko mapa, to jest spoko mapa. 15 kili ma najwięcej. Czy ja zdążę dobić? Zależy ile ta runda ma. Halo, halo, chłopie, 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 chłopie. Ale cię obiłem. Ale go obiłem, co jest? 2 kile mam. No, ale muszę przyznać, całkiem lubię tą mapę, więc nie będę się tłumaczył, że głupia mapa, bo akurat ją lubię. Tam jest chłop, ale nie, ja kaczem go tak nie zrobię. Okej, zabiłem go, dobrze. Ej, no robią tych chłopów, co ja chcę ich zabić, nie podoba mi się to. Okej, leży. Ten chłop też leży, ten chłop też leży, ten chłop też leży. Oj, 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 było blisko. Okej, zabity. Już 11 kili. Czy zdążę pobić? Jakbym miał dużo czasu, to bym może i zdążył, nie wiem. <clears throat> Oj, chłopie, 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 chłopie. Co ty chcesz, co ty chcesz? Tu będą. Będzie, będzie, wiadomo. S, plecy. Kurde, ammo. W takim momencie, a i tak mu główkę zrobiłem. Bracie, co ty robisz? Co ty robisz? Oj, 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 dobra, zaskoczył mnie. I co to ma być? Czemu mi się jakiś ekran pojawia? O co chodzi? Oj, dobra, zdjąłem go. Szczerze myślałem, że zginę. Dobra, 16, 17 kili. To jest już czwarte miejsce. Nie wiem, czy patrzę na tabelę, a nie na grę, no ale dobra. Dobra, 32 chyba nie zrobię, ale aczkolwiek bardzo dobrze mi idzie.
Nie wiem, czemu ja się jaram tak w Arsenalu, ale mega przyjemnie się gra. Mega lubię Arsenala. Kurde, no nie wygrałem, ale wbiłem jak już mieli 15, no to mieli 15 przewagi, nie? Przynajmniej ta najlepsza, ale i tak zrobiłem 20, więc całkiem dużo. Ej, na B można przerzucać. Ej, to jest dobre, to jest dobre, <laughs> to jest dobre. Dobra, widzowie, mam nadzieję, że film wam się spodobał. Ja już skończę w tym momencie. Skipujemy. Jeszcze wam może ekwipunek pokażę. Tutaj macie mój ekwipunek, proszę bardzo. Nie wiem, to jakie skiny losowe. Tutaj mam pazury, jeszcze jakieś noże, ale to jest słabe. Takie o. O, mam też lightning. Palenie się, rozrzucenie kości, ten. <laughs> Dobra, to są podstawowe chyba, nie wiem. A, search. To są od najrzadszych do najlepszych chyba. Albo nie? Nie, nie wiem, nie wiem. Ale trochę tego mam. No jest jeszcze to. Ale to takie, wiecie. A, mogę dawać emotki w taki sposób. A czekajcie, go to shop. Mam 3 kawałki. Co mogę kupić? Jetpack, jakieś skiny. Skrzyneczki mogę kupić. Okej. No nie wiem, może kupię taką. A nie, bo to za Robuxy, czekajcie. Tak? Nie. Nie, no za to to jest. Czekajcie. Okej. Jakiś średni skin. Dobrze, otwórzmy tam za 900. I otwórzmy, na drugą mnie nie będzie stać. Okej, dostałem jakiś losowy nóż. Teraz tak, dostałem ten nóż. Tam się biją, widzę w tle. Okej, mam sporo skinów. Dostałem tego. A on jest słaby, to jest taki... Ja tego mam, on jest mega git, lubię go. A nie, tego miałem, czekajcie. Ten jest spoko, ale ten jest jeszcze lepszy. Dobra, mam nadzieję, że się spodobał i siemano.